Podcast dla tych, którzy mówią do ludzi.
Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry, Maćku.
I oczywiście Wam, Anie Maćki i, i Romki, bo tam Romka kiedyś wykorzystaliśmy, więc jeśli Romku jesteś, to tobie też serdeczny dzień dobry za to, że kiedyś twojego imienia użyliśmy.
I wszyscy inni. I miło, że jesteście z nami w kolejną środę, żeby posłuchać o tym, jak mówić do ludzi. A dzisiaj nie będzie łatwo.
I teraz będzie trudne.
No właśnie.
Aniu, który to będzie odcinek?
osiemdziesiąty któryś.
Bardzo dobrze. osiemdziesiąty czwarty, tak gwoli ścisłości.
Może być.
Ale wcale nie chodzi o liczbę osiemdziesiąt cztery, a i tu pozwól, że ściągnę na, spojrzę, nie ściągnę na spojrzawkę, tylko spojrzę na ściągawkę.
Mhm.
Dzisiaj będziemy mówili o liczbie osiemdziesiąt dziewięć.
No ale poczekaj, ale to ma się jakoś do numeru odcinka?
Nie.
Bo, bo ja się za chwilę zupełnie pogubię. Czyli tak, osiemdziesiąty czwarty odcinek, a w nim będzie liczba osiemdziesiąt dziewięć jako motyw przewodni.
Nie. Żeby to łatwiej było odróżnić, to osiemdziesiąt dziewięć procent.
Okej.
A konkretnie, o czym będzie? Natknąłem się na LinkedInie na statystykę, która mówi, i teraz żeby było jasne, nie sprawdzałem, jak wyglądały te badania, bo, bo nie, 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 nie to jest celem, nie o to mi chodzi.
Mhm.
One mnie zainspirowały do jednej rzeczy, o której my bardzo często mówimy, czujemy ją w kontakcie, no głównie z biznesem, ale myślę, że nie tylko. I teraz do czego zmierzam i o czym odcinek? To badanie, które zostało wywalone na jeden screen, żeby ukuło w oko, brzmi w ten sposób.
Mhm.
osiemdziesiąt dziewięć procent kadry kierowniczej oczekuje, że członkowie zespołu będą w stanie wyjaśnić, jakie dane wpłynęły na ich decyzję.
No, super. Uśmiechnęła mnie ta dana.
Czyli dziewięciu na dziesięciu pracowników będzie potrafiło powiedzieć, na podstawie jakich danych, jakich analiz podjęło swoje decyzje. No zakładam, że w tym przypadku biznesowe, no bo o biznesie mówimy. I tu jestem bardzo ciekaw, <laughs> przepraszam, bardzo ciekaw, bo ja w tym biznesie pewnie zamieszkam, twojej perspektywy zewnętrznej, bo y, do czego zmierzam i, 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 i z czym chcę, żebyśmy się skonfrontowali? Czy mogę po prostu wymagać od kogoś, żeby on mi dostarczył dokładny wywód, na bazie jakiego powodu podjął swoją decyzję, czy też, żebym mógł wymagać czegoś takiego, muszę w jakiś sposób w tą umiejętność u drugiej osoby zainwestować. Bo ja mam wrażenie, że to jest myślenie życzeniowe i mam na to poparcie inne badanie, ale to już po wstępie i po dżinglu.
Martwi mnie, bo w większości się z tobą zgadzam. Nie wiem, czy ten odcinek będzie interesujący.
Sprawdźmy. Pierwsze, tak troszeczkę z zaskoczenia biorę, wiem, ale takie pierwsze, pierwsza intuicyjna reakcja na to, że osiemdziesiąt dziewięć procent menadżerów kadry kierowniczej oczekuje, że ludzie będą potrafili.
Haha. Reakcja jest haha, bo dokładnie myślę sobie, że jak słyszę, menadżerowie oczekują, to sobie myślę, no dobrze, ja oczekuję tego, że przyjdzie wiosna szybciej niż to, co zaplanowane w kalendarzu. I mam wrażenie, że zwłaszcza w obszarach komunikacyjnych te oczekiwania dosyć często niestety potem spotykają się z rozczarowaniem, bo za tymi oczekiwaniami nie idzie coś, czego ludzie w komunikacji potrzebują.
Mhm.
Więc jeśli pytasz, czy mogą oczekiwać, mówię tak, a czy będą skuteczni w swoim oczekiwaniu, mówię powątpiewam i dzisiaj <laughs> wyjątkowo zaufanie do rasy ludzkiej u mnie jest niższe niż u ciebie z reguły.
No, niekoniecznie, wiesz, bo ja pamiętam dwa projekty już jakiś czas temu robione, duże w dużych organizacjach, gdzie na potrzeby Akademii Liderów, projektów rozwojowych dla menadżerów robiliśmy takie badanie, no może ciężko to nazwać badaniem w rozumieniu takim badania rynkowego, bo to było badanie wewnątrz organizacji, no ale biorąc pod uwagę, że były to duże firmy, to ilość osób już była pewną próbką reprezentatywną, a na pewno dla tej organizacji.
Mhm.
I ono się z, to badanie składało z iluś pytań, ale o dwóch chcę powiedzieć. Jedno pytanie brzmiało, i to było pytanie kierowane do, do kadry kierowniczej właśnie, i ono brzmiało mniej więcej w ten sposób: czy twoi ludzie wiedzą, czego od nich oczekujesz? Przy czym teraz trochę skróciłem, bo tutaj ująłem to w pytaniu zamkniętym, ale oczywiście potem było, jeżeli odpowiedzieli, że tak, no to wymień, czego twoi ludzie od ciebie oczekują, czego, co twoi ludzie wiedzą, że ty od nich oczekujesz, drogi szefie.
Mhm. Oni sądzą, że oczekują. Mhm.
No i tu pojawiała się pula odpowiedzi. A pracowników w tym czasie pytaliśmy bardzo prostym pytaniem, czego oczekuje od ciebie twój szef? No i tu też się pojawiała pula odpowiedzi. To, co było w jakiś sposób martwiące, to, że stosunkowo niewielki był zbiór wspólny.
Mhm. Wiesz co, no ale to mnie zupełnie nie dziwi, dlatego że my jako ludzie funkcjonujemy sobie, każdy w nas, z nas w naszej indywidualnej bańce. Ty w swojej maćkowej, ja w swojej aniowej.
Mhm.
W momencie, kiedy jesteśmy w tożsamościach zawodowych, ty jesteś storytellerem, a ja jestem myślicielką wizualną, to też każdy z nas ma swoją bańkę. I jak ja, no już Neulandy i, i tam, nie wiem, Bikablo, to już wszystko łykasz, ale jak ty mi rzucisz nazwą jakiejś struktury, którą właśnie odkryłeś, jeżeli chodzi o tworzenie opowieści, no to dla ciebie to jest oczywiste i możesz oczekiwać, że jeżeli rzucisz mi hasło, no to ja za tym podążę, bo przecież ty to czujesz, ty to rozumiesz, to jest z twojego świata.
Bo ja to powiedziałem.
Bo ty to powiedziałeś. No a ta Kędzierska znowu nie nadąża.
To chyba wystarczy. No to inna sprawa.
Um, e, no właśnie, a nie wyciągajmy teraz wyrzutów tutaj publicznie, nie pieszmy ich.
<laughs>
No rzecz jest w tym, że myślę sobie, każda komunikacja, jeżeli nie mamy z tyłu głowy takiej wrażliwości, że ci, do których mówimy, mogą mieć inaczej niż my, wiąże się z takim ryzykiem, że będziemy mówić tylko i wyłącznie w sposób zrozumiały dla siebie. A jednocześnie ta komunikacja jest, zobacz, podstawowym narzędziem tak naprawdę każdej aktywności. Czy jesteśmy nauczycielami, liderami, coachami, psychologami, księżami, nie wiem, królewną Śnieżką. No to wszędzie tam ta komunikacja jest tą podstawową rzeczą, podstawową aktywnością, która pozwala nam być skutecznymi. A jak mówimy o menadżerach, no to mówimy właśnie o skuteczności menadżerskiej, liderskiej. Czyli jeśli chcę być skutecznym menadżerem i żeby ci ludzie mi dostarczali to, co ja oczekuję, no to po pierwsze muszę im to zakomunikować tak, żeby oni zrozumieli.
Mhm.
Potem sprawdzić, czy oni to zrozumieli. I nawet nie czy, tylko jak to zrozumieli. No a jeżeli idziemy dalej, że oni potem to, co zrozumieli, mają mi dostarczyć w postaci cyferek, no to też muszę ich nauczyć, jak te cyferki zbierać, skąd je brać, które są dla mnie najważniejsze, które są dla mnie przekonywujące, a które odsiewam jako błąd statystyczny. No a potem to już jest cały twój kawałek mówienia o cyferkach, tak żeby to w ogóle było takie <laughs> emocjonujące i sexy. No.
To, wiesz co, ja, ja powiem ci, co się w mojej głowie urodziło, jak to przeczytałem. Jestem bardzo ciekaw, jak na to spojrzysz. Słyszę w tym, co mówisz, że mamy dość podobny kierunek myślenia, tylko no, ja, moja głowa od razu połączyła x modeli.
Mhm.
I teraz ciekaw jestem, jak, jak, jak to odbierasz, bo jeżeli jestem kimś, no zostanę w tutaj z tym menadżerem, ale oczywiście no to myślę, że można przełożyć na absolutnie różne obszary, kto wymaga od drugiej osoby albo jakiejś grupy osób, żeby dostarczała mi dane w jakiś sposób. Tutaj konkretnie chodzi o to, żeby decyzje były uargumentowane jakąś daną, pewnie biznesową, żeby to się przeliczało, żeby to się w bilansie składało najlepiej z plusem na końcu. Ale w ogóle chcę, żeby ktoś mi w jakiś sposób dostarczał informacje. To dla mnie tam się pojawiają dwa albo trzy obszary.
Mhm.
No i jak zacząłem je sobie składać w kupkę i szukać jakiegoś modelu, który jest przebadany, który by pomógł to usystematyzować, no to wrócił do mnie model, już o nim wspominaliśmy, model autodeterminacji, czyli taki opis tego, co musi się wydarzyć, żeby człowiekowi się wewnętrznie chciało.
Mhm.
Nie żeby był zewnętrznie motywowany grywalizacją, rankingami, wyścigiem szczurów, czy też poklepywaniem po plecach. Nie to, żeby...
Czy by mu się chciało z człowieka, tak?
Tak, żeby tak po prostu wewnętrznie mu się z siebie samego chciało.
Mhm.
I ten model mówi o trzech filarach tej autodeterminacji. Jednym z tych filarów jest to, że ja, żeby mi się chciało, muszę czuć, muszę być kompetentny i czuć się kompetentny. Specjalnie rozdzielam to na dwa zdania, być kompetentny i czuć się kompetentny.
Mhm. No bo to są dwie różne rzeczy.
Tak, no bo mamy syndrom oszusta, bardzo często jesteśmy kompetentni, a mimo to nie wierzymy w swoje kompetencje i to też jest rola tego, kto mnie zaprasza do jakiegoś modelu pracy, w tym przypadku menadżera, żeby to moje poczucie kompet- to moje poczucie kompetencji budował. To jest jeden worek. Do niego nawiążę na końcu.
Mhm.
Następny worek to jest e, poczucie istotności. Mnie, tak jak sobie myślę o moje doświadczenia w różnych pracach, nawet bym zamienił to poczucie istotności na poczucie sensu.
Mhm. No to gdzieś się łączy.
Znaczy minimum poczucie sensu, optimum poczucie istotności.
Mhm.
O poczucie sensu, żebym ja wiedział, jaki jest sens w tym, żebym teraz musiał wkładać dodatkową pracę w przygotowanie komunikacji do mojego szefa, no bo nie wystarczy mu powiem, że tak zdecydowałem, albo że nie wiem, wszyscy tak robią, tylko żebym jeszcze to wszyscy uargumentował jakąś analizą rynku i tak dalej. No bo rozumiem, że tego ode mnie wymaga. Chcę dostać dane, na bazie których ja podjąłem decyzję. Czyli muszę wiedzieć, po co mu to jest, żeby mi się chciało to zrobić.
Po co?
No i teraz po co mu to jest? To jest dla mnie to minimum sensu, a poczucie istotności to jest trochę więcej jak dla mnie, bo to jest, że jak ta praca dodatkowa, którą włożę, no wróci do mnie pozytywem, bo oczywiście jest poczucie istotności rozumiane jako, że to, to będzie wykorzystywane w mojej organizacji, dzięki czemu moja organizacja będzie, nie wiem, optymalizowała koszty na różne procesy, dzięki czemu będziemy na, na wyższej pozycji rynkowej.
Mhm.
No ale to jest organizacja, nie ja.
Dokładnie.
Więc ja bym jeszcze szukał istotności dla tego człowieka, że jeżeli te dane będą przedstawiane w sposób, no właśnie taki oparty na danych, one będą w bardziej klarowny sposób raportowane do góry, dzięki czemu nasz dział będzie postrzegany jako poważny partner biznesowy i będą do nas trafiały sensowne zlecenia, a nie takie spady, co nikt nimi nie chce się zająć. Na przykład teraz z głowy, czyli z niczego sobie improwizuję.
Mhm.
Czyli mamy tak, kompetencja i poczucie, że jestem kompetentny, poczucie istotności, a minimum sensu i ja mam wrażenie, że ten obszar jest bardzo często zaniedbywany w komunikacji.
Poczucie.
Po prostu nie mówimy czemu albo po co coś od kogoś chcemy, tylko zrób.
Mhm.
Jak ja słyszę zrób, no to jest statystycznie dość duża szansa, że mi się uruchomi mentalny Kozakiewicz i niespecjalnie będzie mi się chciało, dopóki nie będę miał bata nad głową. Tylko że miarą dobrego szefa jest to, jak jego zespół działa bez niego, a nie jak on z batem stoi nad zespołem.
I bez bata, tak jest.
Nie? To jest ta różnica między szefami, którzy jeżdżą na urlopy, a tymi, którzy jeżdżą na urlopy, żeby pracować. Bo uzależnili od siebie zespół, no to możemy przez wiele perspektyw na to spojrzeć. Czyli to jest dwójka, to poczucie istotności, sensu.
Mhm.
A trójka to jest poczucie autonomii. Żebym ja miał możliwość no, zrobić to w jakiś sposób po swojemu. No to wydaje mi się zupełnie oczywiste. I też tu akurat jestem w miarę spokojny, że raczej nie wyobrażam sobie szefa, który... Znaczy inaczej, jestem w stanie sobie wyobrazić, ale myślę, że to nie jest częsta sytuacja mimo wszystko, że on powie, że chce od ciebie dostać poparcie w danych podjętej przez ciebie decyzji i konkretnie dostarcz mi to w sposób A B C.
Mhm.
Więc myślę, że ta autonomia to jest coś, o co chyba najbardziej w tym modelu można być spokojny, tak z mojego zastanawiania się wynika. Oczywiście, jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza, to bardzo poproszę, krzyczcie w komentarzach albo dowolnym innym medium, bo tak jak mówię, to są tylko i wyłącznie moje przemyślenia. No ale tu i tak się rodzi dla mnie bardzo mocny sygnał ostrzegawczy, który powinien być obok tej statystyki. Bo dla mnie ona powinna brzmieć, że drogi Moi drodzy, dziewięciu na dziesięciu menadżerów, skoro oczekujecie od swoich ludzi, żeby przekazywali wam argumentację podjętych przez siebie decyzji w oparciu o konkretne dane, wyliczenia, fakty, to poświęćcie czas, żeby ich tego A nauczyć, B pokazać, dlaczego mają to robić.
Mhm. Mm. Nawet odwróciłabym kolejność, zaczęłabym od dlaczego to robić, a potem jak mają to robić.
Pewnie tak, bo dlaczego to robić będzie motywacją, żeby się tego nauczyć.
Tak, dokładnie.
To zupełnie inna praca z perspektywy na przykład trenerów, którzy potem wchodzą na salę i tych ludzi czegoś uczą, oni to traktują jako kwiatek do kożucha, który do niczego im nie będzie potrzebny.
Wiesz co, no ten model autodeterminacji jest bardzo bliski mojemu sercu, bo mam takie przekonanie, że on wyznacza, może być taką ramą albo fundamentem człowieczeństwa w byciu liderem. Bo jeżeli ja na drugiego człowieka, z którym współpracuję, od którego czegoś oczekuję, potrafię spojrzeć przez pryzmat tego, że jemu się może chcieć albo nie chcieć, że on nie jest trybikiem w większej maszynie, którą ja tam guziczek naciskam i ona mi wypluwa dane. Znaczy przybiega do mnie z teczuszką albo wysyła mi maila z jakimś załącznikiem, z jakimś Excelkiem i cyferkami. Tylko to jest człowiek, który angażuje się, oddaje kawałek swojego życia, żeby tych danych mi dostarczyć, żeby najpierw je wyprodukować, a potem żeby mi ich dostarczyć. Że to jest człowiek, który ma za sobą lata doświadczeń, więc on już wie, co u niego działa, co nie działa. Potrafi krytycznie spojrzeć na wyniki, które osiąga i sam zdecydować, które z tych danych są warte zaprezentowania. Ale też nie musi być specjalistą w, każ- w każdej dziedzinie i coś takiego jak storytelling liczb nie musi być jego naturalnym światem, w którym funkcjonuje. No to otwiera się, powiedziałabym, szerokie spektrum, jak zadbać o to, żebym ja mogła jako szef dostać to, czego oczekuję. I tutaj od razu pomyślałam sobie o takiej rzeczy, jak mówiłeś o istotności i poczuciu sensu. My teraz robimy taki projekt, w którym pomagamy w komunikacji pewnego narzędzia, który pomoże komunikować sukcesy działu sprzedażowego do góry.
Mhm.
I tam w naszych rozmowach dosyć często pada takie hasło, no bo do góry trzeba pchać dane, trzeba tam pokazać, trzeba się popisać, bo oni chcą, bo siedzą tam na tej górze i żądają. Tak jakby tam na górze były, nie wiem, jakieś trolle, które niewiele rozumieją, tylko się karmią tymi wynikami i teraz raz w tygodniu trzeba ich, wiesz,
Ile, ile osób, które raportuje do góry, pomyślało, o, znam tą sytuację, jakby tam była.
wiesz co, no i właśnie sobie o tym myślę, że, że, że stąd była taka moja myśl z jednej strony radosna, a z drugiej taka frasobliwa związana z tym modelem autodeterminacji, no bo on bardzo dużo pokazuje. On jest świetnym narzędziem, żeby szybciutko przyłożyć sobie trzy linijki i sprawdzić, w którym miejscu ja już jestem ludzkim liderem, a gdzie jeszcze ciągle jestem karmicielem na przykład troli albo pasterzem tych owiec, które są w moim zespole, idą na rzeź.
Idą na rzeź.
Dokładnie. Zatem jeśli mamy mówić o oczekiwaniach i dostarczaniu danych, no to bezwzględnie potrzebujemy zadbać o to, żeby ci ludzie po pierwsze rozumieli, tak jak powiedziałeś, po co, po drugie rozumieli, o co tak naprawdę nam chodzi, a po trzecie, żeby mieli możliwość rozwinięcia umiejętności albo zweryfikowania swoich umiejętności, że oni te dane potrafią zebrać, a potem o nich opowiedzieć, bo to też są dwie różne rzeczy i to bardzo bym chciała, żeby z naszej rozmowy wybrzmiało, chociaż mam taką dużą nadzieję, że dasz się namówić na taki odcinek o, storytellingu, o storytellingu liczb, bo to jest absolutnie niesamowita rzecz.
Ja myślę teraz jak sobie na gorąco, no tutaj mamy limit czasowy, ale że możemy się zmierzyć w następnym odcinku w tym, żeby spróbować stanąć po drugiej stronie barykady, czyli wcielić się w rolę pracownika, który ma uargumentować swoją decyzję na bazie liczb, a że akurat jesteśmy w paru projektach, gdzie wspieramy organizacje w przerabianiu ich prezentacji, jak my to mówimy, odpicowywaniu prezentacji, no to myślę, że zanonimizujemy, trudne słowo, jakiś konkretny przykład biznesowy, gdzie dokładnie o to chodziło.
Mm. Mhm. Super. Czyli mówisz mi tak, że będzie taki odcinek.
Tak, nie wiem już dokładnie, czy to storytelling liczb, bo to jest temat mocno rozbudowany, ale, ale na pewno jego fragment.
Ale taki w przykładzie.
Na pewno jego fragment.
Mhm.
Chcę cię dopytać o jeszcze jedną rzecz, jeżeli jesteśmy przy tym obszarze, bo ty całkiem niedawno byłaś na szkoleniu z komunikacji wewnętrznej w organizacji. No, staramy się trzymać rękę na pulsie, patrzeć, co, co inni sugerują, warto się uczyć.
Tak jest.
Jak to jest w takim myśleniu osób, które projektują komunikację wewnątrz firmy?
Mm.
Czy masz takie poczucie, że pokutuje przekonanie, że na przykład firma stwierdza, że będzie wymagała od swoich liderów lepszej komunikacji? Bo nie wiem, na przykład jest zmiana kultury organizacyjnej albo no jakaś, nie wiem, zmiana w organizacji związana ze strategią, albo ktoś, ktoś się z kimś łączy. No i wiadomo, że wtedy ten aspekt tłumaczenia ludziom, skąd coś się bierze i dlaczego, jest niezmiernie istotny.
Chyba wiem, gdzie zmierzasz.
Jaka według ciebie jest, albo może tam była rozmowa na tym szkoleniu, średnia krajowa?
Mhm.
Częściej firmy postępują w ten sposób. Liderzy, zakomunikujcie to ludziom, czyli krótko mówiąc, martw się człowieku, jak to zrobić, czy też proces przewiduje taki moment, że skoro to jest ważna strategiczna zmiana i komunikacja jej, za, za co za tym idzie, jest no cholernie ważna, żeby nie powiedzieć mocniejszym mm-hmm.
Strategiczna po prostu. Mhm.
słowem, a możemy to połączyć z badaniem, o którym też wspominaliśmy, że jest kryzys zaufania do liderów, więc oni nie dość, że mówią o ważnej rzeczy, to o rzeczy, która potencjalnie może niekoniecznie się ludziom podobać i jeszcze są obarczeni tym, że prawdopodobnie nie wszyscy im wierzą.
E, tak, plus ym, komunikują to w taki sposób, że ludzie mają wrażenie, że to góra tak zdecydowała, a oni są tylko takimi popychlami, którzy mają potem wykonać te y, zadania, do których są y, delegowani.
Mhm. To bardziej jest tak, że zakomunikujcie i teraz wy się martwcie, czy bardziej jest tak, że firmy albo jakieś modele sugerują, że to jest na tyle ważne, że nie można tych liderów, menadżerów zostawić z tym i powinni być w organizacji specjaliści, którzy ich wspierają w tym ważnej rzeczy.
Powiem o rekomendacjach. Dobra, powiem Ci, jakie są rekomendacje i myślę, że na podstawie tego, jak one są wysycone konkretnymi wskazówkami, domyślisz się, jakie, jaki jest stan obecny.
Mhm. Zagadka będzie. Dobrze.
Rekomendacje są takie, że po pierwsze, liderze, pamiętaj, że to, co mówisz i jak mówisz, jakich słów używasz, w jakich sytuacjach się komunikujesz ze swoim zespołem, jaką masz postawę ciała, każdy drobny element komunikacji, taki jaką znasz z różnych szkoleń, decyduje o tym, jak twoi ludzie są zaangażowani, jak spostrzegają ciebie, jak spostrzegają firmę, jak chcą się motywować albo się nie chcą motywować do działania.
Mogę tylko malusieńką gwiazdkę.
Mhm.
Podlinkujemy poza modelem autodeterminacji, bo często do niego mówimy, taki odcinek, gdzie rzucamy, obalamy mit badania Alberta Mehrabiana o tym, że najważniejsza jest mowa ciała, a dopiero potem ton głosu, a dopiero potem, bo to cały czas pokutuje niestety.
Zróbmy to. Słowa, które są, tak, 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 na całym świecie.
I oczywiście każdy z tych elementów jest ważny, natomiast nie, nie idźmy w, w, w trupa w to badanie, które było poprawne, ale interpretacja jest już zbrodnią przeciwko logice.
Ale nie w takiej kompilacji. To trochę tak jak z cyklem Kolba, o którym było w poprzednim odcinku.
Tak, tak, tak.
Więc my tutaj y, porządkujemy świat. Zatem wracając. Y, rekomendacje są takie, żeby liderzy, czyli ci, którzy żyją z zarządzania ludźmi, ale poprzez komunikację, no bo to jest podstawowe narzędzie, umieli to zrobić dobrze, umieli komunikować zarówno pozytywne rzeczy, jak i trudne sytuacje, komunikować to, co dotyczy zmiany, co więcej, żeby umieli zweryfikować, czy to, co oni puścili do zespołu mailem, podczas spotkania indywidualnego czy zespołowego, czy to do zespołu doleciało i czy zostało zrozumiane tak, jak to miało zostać zrozumiane.
Mhm.
No i w świecie idealnym byłoby tak, że liderzy, menadżerowie to po prostu umieją. W świecie mniej idealnym, czyli w tym, który mamy na ten moment i pewnie przez chwilę on jeszcze będzie funkcjonował, rekomenduje się, aby działy komunikacji wewnętrznej albo działy H R, działy people, bo to różnie się nazywa, w każdym razie te, które są odpowiedzialne za komunikację, <laughs> ta kadrowa, która mówi: Romek, ty liderze, powiedz swojemu zespołowi, że teraz talony na obiady to będą do odbioru w pokoju siedem, a nie dwanaście.
Dawniej kadrowa.
To ona oprócz tego, że mu, temu Romkowi liderowi mówi, co on ma zakomunikować, to mówi: słuchaj stary, i możesz to zrobić. Na przykład na, w najbliższy wtorek, kiedy masz spotkanie ze swoim zespołem, no bo tak widzę w twoim grafiku, tutaj przygotowałam ci krótką prezentację, żeby ludziom wyjaśnić, skąd jest ta zmiana i dlaczego to tak się dzieje. Na ostatnim slajdzie jest też Q R kod, to proszę pokaż to swoim ludziom, bo oni tam znajdą ankietę, gdzie będzie można sprawdzić, czy oni wszystko zrozumieli. Wiesz, żeby później nie musieli do ciebie chodzić trzy razy i cię pytać, dlaczego w pokoju dwanaście już nie ma tych talonów na obiad, tylko są w pokoju numer siedem i żeby też mi głowy nie zawracali.
Mhm.
Czyli dostaje Romek i informacje, i narzędzia, i też sposób zweryfikowania, czy ta komunikacja była skuteczna. No a potem pani rzeczona kadrowa Halina dzwoni do tego Romka po tym spotkaniu wtorkowym i pyta, jak? Były pytania, jak ty się czułeś w tej roli, zaopiekowuje tą całą sytuację. Bo najgorszą rzeczą, którą można zrobić, to jest e, e, oczekiwać, że ludzie zrobią coś tak, jak my sobie wyobrażamy, że to powinno być e, zrobione. A potem ich wypychamy i mówimy, dostarczcie nam dane albo zakomunikujcie. A oni są tacy, wiesz, zajęci tym, co jest dla nich ważne w tym momencie, z czego są rozliczani w tych cyferkach. E, a komunikacja jest tym, co rzadko się w organizacjach mierzy, ale można to zrobić. Natomiast ma, myślę, że jest traktowana po macoszemu.
No to takie <clears throat> pytanie na deser do ciebie, zaskakujące. Jakbyś miał pobawić się w spekulacje, chociaż no, doświadczenie myślę, że będzie powodowało, że to nie jest wysysanie spod pazura, tylko spekulacja z czegoś wzięta. Jak myślisz, według ciebie, jakie główne czynniki powodują, że zapominamy o tych takich elementarnych, wydaje się, podstawach komunikacji, o tym, żeby kogoś do czegoś przygotować, żeby uzasadnić, dlaczego ma to zrobić, żeby pokazać ten większy obrazek, dać mu odrobinę autonomii, ale jednocześnie adekwatną do jego możliwości.
Mhm.
To moglibyśmy znowu z kolejnym modelem opisującym etapy rozwoju pracownika spiąć. Skąd się bierze to, że tak bardzo naiwnie chodzimy na skróty, a potem się dziwimy, że cholera zabłądziliśmy w tym lesie?
Mhm. To z mądrych terminów, które y, przychodzą mi do głowy i takiego <laughs> terminu, który ty używasz, no to jest oczywiście klątwa wiedzy.
Na to liczyłem.
No bo jak żyjemy sobie w swojej własnej bańce, to rzeczy, które są w tej bańce dla nas oczywiste, mamy takie wyobrażenie, że w tych innych bańkach też są y, oczywiste i o to się potem y, rozbijamy. E, więc myślę sobie, że, że po pierwsze to. Po drugie, mm, może nie do końca ugruntowana świadomość, jak bardzo zależy od tego, w jaki sposób my rozmawiamy, jak, jak dużo zależy od tego, jak my rozmawiamy z ludźmi. Że to jest tak potężne narzędzie, którym można zrobić i dużo dobrego, i dużo złego, zarówno w obszarze relacji, zarówno w obszarze motywacji, a nawet powiedziałabym inicjowania zaburzeń psychicznych, depresji i tak dalej. To naprawdę można zrobić słowami. Nie trzeba nikogo paluchem tykać, nie trzeba mu nic nim pokazywać, pokazywać, wystarczy mu czasami coś powiedzieć w odpowiedni sposób, żeby go uwzniosić albo dobić. To to jest druga rzecz. A trzecia, która przychodzi mi do głowy, to jest... Zrzucę to na takie hasło, taką przeszkodę, presja czasu i wyników. To oznacza dla mnie, dla mnie to jest tylko etykietka, no bo każdy z nas ulega jakiejś presji, ale po to jesteśmy dorosłymi ludźmi, którzy motywują się między innymi dzięki temu, że mają poczucie autonomii, że ja mogę powiedzieć stop. Czyli jak ktoś mnie czasem albo wynikiem bardzo ciśnie, to mogę powiedzieć, poczekaj, jeżeli mam to zrobić dobrze, zgodnie z moimi standardami, to teraz mówię stop i w tej mojej stop klatce sobie sprawdzam, jak ja chcę to zakomunikować, czy ja mam kompetencje, żeby to zakomunikować, czy moi ludzie potrzebują jakiegoś specjalnego wsparcia, żeby potem mi dostarczyć to, co ja chcę zakomunikować. Czy też jest tak, że jestem tylko i wyłącznie trybikiem, który jak te trolle krzyczą jeść, no to ja krzyczę na dole polować, a cała reszta mnie nie interesuje.
Przekaźnikiem. Mhm. To ja bym dorzucił do tej presji czasu i wyniku jeszcze jedną rzecz, że my niestety traktujemy pana Alberta, mówię o panu Albercie Einsteinie, nie jako wybitnego naukowca, tylko na największego w historii dziejów producenta cytatów. I wśród tego gąszczu rzeczy, bo on na każdy temat coś powiedział, podobno, myślę, że niewiele, niewielu z nas było koło niego, żeby usłyszeć, co on tak naprawdę mówi, ale podobno na każdy temat miał jakąś, jakąś mądrą sentencję, ale poza tym dał nam teorię względności, która w dość mocny sposób dotyczy czasu.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że my, o ile wzór A M C kwadrat pewnie każdy obudzony w środku nocy wyrecytuje, choć może z wartościami poza kwadratem bywa, bywa różnie, to zapominamy o tym, że czas z jednej strony jest liniowy, ale z drugiej strony naprawdę jest względny.
Nie wiedząc, o co chodzi do końca. Mhm.
I próbujemy oszczędzać czas pod presją czasu i wyniku w miejscach, które potem powodują, że mamy od cholery więcej do zrobienia. I to jest argument, który bardzo często słyszę w dowolnym projekcie biznesowym, w dowolnej firmie.
Mhm.
Nie mamy na to czasu. I zawsze mam w głowie wtedy widok chomika, który zapiernicza w kołowrotku. I metodą, żeby wyjść z tego kołowrotka, jak on już jest dobrze rozkręcony, bo no to jest znowu czysta fizyka, jak ten kołowrotek chodzi z odpowiednią prędkością, to jak chomik, to chomik nie może przestać gwałtownie.
No, bo jak się zatrzyma, to się zabije.
W, w nagrodę spadnie po prostu, bo go wyniesie siła odśrodkowa i on sobie grzmotnie na plecki, co nie do końca jest przyjemne. Więc on musi zapychać. Im szybciej, tym szybciej musi.
Mhm.
To jest, w zasadzie można by to prawie nazwać perpetuum mobile, gdyby chomik no, nie miał określonego przy-, terminu przydatności do spożycia.
Perpetuum mobile, dokładnie. Gdyby nie ten tak.
No i tak naprawdę metodą, żeby zaoszczędzić czas albo próbować go zoptymalizować, jest na chwilę wyjść z tego kołowrotka i przyjrzeć się temu wszystkiemu, no bo jak ja biegnę, to ja nie jestem w stanie logicznie patrzeć na otaczającą mnie rzeczywistość.
Mhm. Mhm. Przysiąść.
I efekt jest taki. Bardzo często, jak mówimy o komunikacji w organizacji, słyszymy argument, no ale my nie mamy na to czasu.
Mhm.
I zawsze mnie kusi, zadajemy to pytanie, żeby zrobić taki, no czysto biznesowy. Skoro, drodzy szefowie, skoro chcecie od swoich pracowników poparcia decyzji na liczbach, to zróbcie to sobie sami.
Mhm.
Zróbcie sobie taką kalkulację w Excelku, tabelka, jak lubicie. W jednej rubryce sobie wstawcie zsumowany czas, który zaoszczędziliście dzięki temu, że skróciliście ten pierwszy komunikat do swojego pracownika. No powiedzmy, że urwaliście pięć minut z każdego maila, z każdego komunikatu, już idę górką. Przeliczmy to, że nie wiem, dziesięć komunikatów dziennie, to jest pięćdziesiąt minut, zaokrąglmy do jednej godziny. Powiedzmy, że no mamy osiem godzin, jesteśmy w pracy, tam przerwa i tak dalej, no to powiedzmy, że sześć godzin efektywnie pracujemy, godzinę urwaliście, no to jest świetny wynik.
A w drugiej kolumnie zestawcie sobie cały czas, który potrzebujecie na to, żeby wykonać wszystkie interwencje, które są związane z tym, że wy mówicie do ludzi, a oni jak kamień w wodę, nic.
Oni, oni nic.
I jeżeli w tym bilansie wyjdzie, że naprawdę skrócenie tego komunikatu na początku się opłaca, to ja powiem, przepraszam, moje, moje rozmyślania były błędne. Natomiast jeżeli z czystej matematyki wyjdzie, że tam jest przynajmniej remis, to pamiętajcie jeszcze o komponencie frustracji, który wpływa na wypalenie pracowników i na rotację, która raczej nie sprzyja efektywności pracy. Albo jeżeli wam wyjdzie, że więcej czasu poświęcamy na gaszenie pożarów, no to do jasnej cholery zainwestujmy w profilaktykę, a nie w coraz większe gaśnice. Bo limit jest i go prędzej czy później dotkniemy. Z- wzburzyło mnie to badanie, co pewnie słychać w moim głosie na koniec. Oczywiście to jest jedna wyrwana z kontekstu statystyka, ja się do niej przyczepiłem, bo ona pobudziła moje rozmyślania, bunty, sprzeciwy i deprecjonowanie tego, że skoro umiemy, powiem brzydko, ale tak moja myśl biegnie, że skoro umiem kłapać dziobem, to umiem się komunikować.
Ale inspirująca, jakby nie było. Mhm.
Nie.
Nic bardziej mylnego.
To, że umiem chodzić, to nie znaczy, że mogę z panem Robertem Korzeniowskim konkurować w chodzie na pięćdziesiąt kilometrów. To jest inna liga.
Tak.
Mimo że obaj mamy nogi, buty, wiemy, na czym polega droga i mniej więcej chód jest dla nas naturalnym zjawiskiem. To jest zupełnie inna rzecz.
I nawet zasady chodu sportowego jesteś w stanie ogarnąć, nie? Ale
Teoretycznie tak, a praktycznie zawsze mam problem, zwłaszcza jak pana Roberta kiedyś już na stadionie zdyskwalifikowali, gdzie oczywiście moja dusza kibica, kibica polskiego była za tym, że nie, by nie było momentu, że nogi nie miały styczności z asfaltem.
no. Mhm. No to my idziemy dalej. Znaczy robimy teraz stop klatkę do przyszłego tygodnia z myślą taką, że komunikacja to wcale nie jest taka prosta sprawa.
Tak, bo nam sekundy się kończą.
Na szczęście wszystkiego się można nauczyć, a teoria autodeterminacji jest tym, co pomaga profilować i kalibrować tę komunikację tak, żeby ona była do ludzi, o ludziach i po ludzku.
Tak jest. I kontynuujemy temat w przyszłą środę. Zmierzymy się z tym, no skoro chcą od nas argumentacji naszych decyzji na podstawie danych, to spróbujemy na żywo przerobić pewien, mówiąc po staropolsku, case biznesowy, czyli prezentację danową, tak żeby brzmiała jako dobry argument dla szefa. To do usłyszenia.